Zacznij przebaczać, a zobaczysz, jakie to jest uwalniające. I wiem, co mówię. Przez dziesięć lat żywiłem urazę do mamy i taty, nie mogłem im przebaczyć i nie mieliśmy kontaktu. Zaraz po osiemnastce mojej e, zacząłem się sam utrzymywać, sam brać odpowiedzialność za swoje życie i nie mieliśmy już kontaktu. Nie mogłem im przebaczyć tego, jakich podejmowali decyzji, jak byłem dzieckiem. Tego, że oddali mnie do domu dziecka zaraz po urodzeniu, a potem wielu decyzji, które po prostu były złe i nie powinny spotykać dzieci, ani nikogokolwiek. Ale nikt nie chciał brać odpowiedzialności za to wszystko, dlatego nie było przepraszam, nie było potrzebnych słów i wciąż żywiłem urazę w sercu, co powodowało powrót tej złości, tego nieprzebaczenia i urazy, która uwierała mnie w środku. Po dziesięciu latach jednak doszło do mnie, jak ważne są relacje rodzinne i że wszystkie relacje można odbudować. Wyraziłem złość, udało mi się przejść cały proces przebaczenia do rodziców. I dzisiaj nasza relacja nie jest idealna, ani z moją mamą, ani z moją tatą. Natomiast cieszę się, że w ogóle coś jest, że mamy kontakt, że babcia i dziadek czekają na wnuka, że możemy się skontaktować ze sobą w święta. Cieszę się, że to się naprawiło, ale to tylko dlatego, że uwierzyłem w moc przebaczenia. Wiem, że przebaczenie to jest trudny temat i może wiele osób będzie mnie to hejtować, że na profilu o szczęściu chcę namawiać do przebaczania. Ale prawda jest taka, że przynajmniej moje szczęście jest sto razy większe, od kiedy przebaczam. Wszystkim, tak jak Pan Bóg mówi, tak jak Jezus mówi, przebaczaj wszystko siedemdziesiąt siedem razy. Dzisiaj wiem, jakie to trudne, ale decyduję się na to. Dajcie znać, co o tym myślicie. Cześć!